Dzień dobry Państwu, jesteśmy na połowach w Norwegii, w miejscowości Nyksund. Dzisiaj mamy pierwszy raz od 2 tygodni piękną pogodę. Słoneczko świeci.
Kije się uginają.
Kije się uginają u przyjaciela, coś ładnego ciągnie. Będziemy widzieć, męczy się dosyć mocno człowiek. Wędka też. No, widzę, kolega chyba też już coś przyciął. Ten się nie męczy, bo leci na elektrycznym kołowrotku. Tak jest. Młody, ale nie chce mu się chyba łapać. Także tak to wygląda, proszę Państwa. Zaraz sprawdzimy. Tu nasz dzisiejszy 3-godzinny połów. No, nie jest najgorzej. Jeden piękny halibut, 25 kg. Później go pokażemy całego. Piękne dorsze. Dalej patrzymy dalej, co tam kolega ciekawego złapie. Męczy jak zwykle. Zobaczymy. Pokażemy jeszcze widoki. Piękne, ośnieżone szczyty. Już go widać, proszę Państwa. Tu widzimy, przypatrzmy się. Wychodzi. Kaziu, tu go podnieść do góry, tu go, tak. Już jest dorszyk. O, zabrał go kolega na drugą stronę. Tak. Zobaczyć. O, mały zaczepiony za boczek. Okej, wracamy do kolegi. Co tam kolega ma? Coś tu się pokaże zaraz. Pilnujemy nadal. O, już go widać. Odcień się pokazał. Już go widać. Tak, ręcznie trzeba dociągnąć. Tak jest. Spokojnie. O, jak zwykle piękny skrejek. Taki 8 kilo. Ładnie. Tak jest. Uczepiamy rybki. To na razie dziękujemy. Zobaczymy za godzinkę, ile nałapiemy rybek. Dziękujemy ślicznie, do zobaczenia.